Nim zaczniemy, mam do Was jedną, ale bardzo ważną dla mnie prośbę. Mam możliwość wydania swoich opowiadań w formie książki. Jest to dla mnie spełnienie marzeń i jeszcze kilka lat temu nie wierzyłbym, gdyby ktoś mi powiedział, że kiedyś dotrę do tego poziomu. Część kosztów wydania muszę jednak pokryć sam. Dlatego też utworzyłem zbiórkę internetową na spełnienie marzenia. Link do zbiórki znajduje się w opisie odcinka. Jeśli nie możesz nic wpłacić, to proszę, abyś chociaż udostępnił. To nic nie kosztuje, a dzięki waszej pomocy uda mi się sięgnąć gwiazd i dalej szerzyć wierzenia naszych przodków. Pomóż mi spełnić marzenie. Sława. Cofnijmy się dziś o kilka setek lat. Świat nie wygląda tak, jak widzisz go na co dzień. Jest bardziej zielony. Człowiek nie zdążył jeszcze zniszczyć go tak jak teraz. Słowianie korzystali owszem z dobrodziejstw natury, ale nie szkalowali jej jak dziś. Wiedzieli, powiadam ci, że Mokosz, nasza matka ziemia, gdy odpowiednio się ją sławi, odpłaci się dobrodziejstwem, jakie posiada. Ale my, ludzie, potrafimy być podłym tworem i zapomnieliśmy, jak Mokosz dbała o nas przez wieki, jak dawała nam to, co najlepsze z siebie, by uśmierzyć ból, leczyć infekcje, czy po prostu nas wyżywić. Bowiem dziadowie nasi mądrzejsi od nas byli, bo wiedzieli, że bez Mokoszy czeka nas marny koniec. A pora dziś, mówię ci to ja, by wrócić do korzeni naszej wiary i przypomnieć sobie, co za krew płynie w naszych żyłach. Jesteśmy poganami z ziemi Słowian, tym, którzy zasiedlili tę ziemię i ta ziemia dała im życie. Drzewo, owoce, rośliny i zioła. Kiedyś już wspominałem wam trochę o tych magicznych darach, a dziś tą wiedzę trochę poszerzymy. Czas na kolejną dawkę wiedzy o ziołach. Ale nim zaczniemy, cześć. Ja nazywam się Artur i chciałem ci przekazać choć ułamek wiedzy, o której nie posłuchasz w szkole. W poprzednim odcinku podcastu omówiliśmy, jak wygląda ołtarz współczesnej wiedźmy i kilka podstawowych ziół. Dziś pójdziemy w odrobinę innym kierunku. Pomówimy o tym, jak zioła hodować, jak dbać i jakie warto mieć w swoich zbiorach. Dlatego też nie czekajmy dłużej. Pora zgłębić się w tajniki magii, jakie naszym przodkom były doskonale znane. Na początek naszej przygody należy wybrać, jaki kształt nasz zielnik miałby posiadać. Mówimy tu oczywiście o warunkach, w których to mamy kawałek ziemi i tam możemy swój mały zielarski świat otworzyć. Do tego, jak hodować w doniczkach, przejdziemy później.
Możemy mieć ogródek zielarski na planie koła, szachownicy, ornamentu i wiele, wiele innych. Glebę szykujemy mniej więcej tak, jak pod uprawę warzyw. Ważne, by przygotować sobie odpowiednie ścieżki do poruszania się po ogrodzie, by nie deptać i nie niszczyć owoców naszej ciężkiej pracy. Jeśli chcesz swój zielnik mieć na balkonie bądź w doniczkach, warto zaopatrzyć się w odpowiednią ziemię. Na ten przykład specjaliści polecają mieszankę torfu, piasku gruboziarnistego, kory sosnowej i ewentualnie gliny. A jeśli ziemia jest już gotowa, możemy przejść do tego, co sadzić, gdzie szukać roślin dziko rosnących i na co one skutecznie działają. Przejdźmy więc do części, w której poznamy tajniki wiedzy naszych dziadów. Arcydzięgiel lekarski. W Polsce na dziko występuje niezwykle rzadko, a spotkać możemy go w Tatrach bądź Sudetach. Jednak należy być bardzo ostrożnym, gdyż aktualnie jest on pod ochroną. Nie martw się, doskonale rośnie w ogrodach. Siew najlepiej rozpocząć w sierpniu, wprost do gleby bądź do skrzynek. Gdy rośliny już się pojawią, należy rozsadzić je w odstępach od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów. Właściwości lecznicze korzenia arcydzięgiela polegają na pobudzaniu wydzielania soków żołądkowych i zmniejszaniu nadmiernej fermentacji w przewodzie pokarmowym. Główny składnik surowca, olejek arcydzięgielowy, ma działania uspokajające, a preparaty zawierające olejek wykorzystywane są pomocniczo przy bólach gośćcowych, nerwobólach i zapaleniu korzonków nerwowych. Najczęściej stosowaną postacią leku jest odwar. Bez czarny. To roślina na tyle popularna w Polsce, że chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, jak wygląda. Można ją spotkać praktycznie w całej Europie. Ale czy wiesz, ile dobrego może zrobić dla twojego organizmu? W zielarstwie wykorzystuje się zarówno kwiaty, jak i owoce. Kwiaty zbiera się na początku kwitnięcia bądź jeszcze w maju. Kwiaty odcina się z całą szypułką z około trzycentymetrowym zapasem. Owoce zaś zbiera się tuż po zakwitnięciu. Zarówno kwiaty, jak i owoce posiadają dużo witaminy C i mają działanie przeciwgorączkowe i napotne oraz łagodzą chroniczne zapalenie dróg oddechowych. Powidła, marmolady i sok z owoców bez cukru lub z bardzo małym jego dodatkiem stosuje się przy biegunce, regulują one również przemianę materii, napar z kwiatów zaś używa się przy katarze do inhalacji. Borówka czernica, czyli nic innego jak czarna jagoda. Występuje praktycznie w całej Polsce w lasach iglastych. Krzew nie przekracza pięćdziesięciu centymetrów i kwitnie od końca czerwca do września. Owoce zbiera się i suszy w cieniu bądź na słońcu. Napary i odwary z owoców stosuje się przy nieżytach przewodu pokarmowego. Są doskonałym środkiem przy biegunce u niemowląt i dzieci. Świeże owoce dobrze regulują pracę żołądka i poleca się je osobom starszym i prowadzącym siedzący tryb życia. Z owoców można przygotować kompoty, soki pitne, dżemy oraz marmolady.
Chmiel zwyczajny. Rosnący na dziko niezwykle ciężko odnaleźć, gdyż jest on bardzo rzadki. Dostać go można bez problemu jednak, gdyż jest on rośliną uprawną ze względu na fakt, iż jest ważnym składnikiem piwa. My skupmy się jednak na mniej znanych aspektach tej rośliny. Zielarzy interesować powinny szyszki chmielowe, takie, które osiągnęły już normalną wielkość, ale nie są do końca dojrzałe. Chmiel działa uspokajająco, przeciwskurczowo, zwiększa wydalanie moczu, pobudza wydzielanie śliny, soku żołądkowego i śluzu w przewodzie pokarmowym. Ułatwia trawienie i przyswajanie pokarmów przez organizm. Zarówno stosowane zewnętrznie, jak i zewnętrznie chmiel wykazuje działania przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Czosnek. W Polsce występuje kilka jego gatunków. Dawniej nie był tak intensywny jak dziś, dlatego stosowano go zdecydowanie w większych ilościach. Dziko rosnący można spotkać głównie w Sudetach, Karpatach, Puszczy Białowieskiej, Pojezierzu Suwalskim i na Pogórzu. Czosnek działa bakteriobójczo, przeciwgrzybicznie, żółciopędnie, obniża stopień cholesterolu we krwi i ciśnienie krwi. Pobudza wydzielanie soków trawiennych, poleca się go przy schorzeniach dróg oddechowych, miażdżycy jako środek przeciw owsikom. Może być bez obaw podawany dzieciom. Jeden ząbek czosnku co czwarty dzień. Dziurawiec zwyczajny. Ma małe, żółte kwiaty o pięciu płatkach i eliptyczne liście z przezroczystymi kropkami. Pędy dziurawca są proste, rozgałęzione i osiągają wysokość od trzydziestu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Występuje powszechnie na łąkach, przy drogach, na miedzach i w lasach. Surowcem zielarskim jest ziele, zbierane na początku kwietnia roślin. Dziurawiec ma wszechstronne zastosowanie. Oddziaływa korzystnie na wiele organów: wątrobę, jelita, żołądek, drogi żółciowe, drogi moczowe, macicę, układ nerwowy, naczynia krwionośne i skórę. Jest najczęściej stosowany przy nieżytach żołądka, także u dzieci i niemowląt, owrzodzeniu żołądka, zaburzeniach czynności wątroby. Działa uspokajająco, dlatego bywa wykorzystywany przy ogólnym wyczerpaniu nerwowym, stanach depresyjnych wywoływanych zaburzeniami czynnościowymi i urazami, objawach niepokoju. Polecany jest przy migrenie, a także przy nocnym moczeniu się dzieci. Fiołek wonny. Ma płużący pokrój i osiąga wysokość od pięciu do dziesięciu centymetrów. Kwitnie od marca do kwietnia, rozwijając najpierw ciemnofioletowe lub białe, intensywnie pachnące kwiaty, a potem omszone liście o kształcie nerkowatym lub jajowatym. Zastosowanie ma zarówno ziele, jak i kwiaty zbierane w czasie kwitnienia rośliny i wysuszone w temperaturze pokojowej. Oba surowce zalecane są przy zapaleniu gardła, katarze, kaszlu, przy różnych chorobach skóry i przy przemywaniu twarzy.
Lubczyk ma proste, puste wewnątrz łodygi, które wyrastają z grubego, podziemnego kłącza dopiero w drugim roku uprawy. Żółte, drobne i skupione w baldachach kwiaty pojawiają się w lipcu i sierpniu. Surowcem leczniczym jest korzeń lubczyku, który wykopuje się w październiku bądź listopadzie w drugim roku wegetacji. Korzeń myje się w zimnej wodzie, kroi na mniejsze kawałki i suszy nawleczony na sznurek. Działa on moczopędnie i używa się go pomocniczo w chorobie nerek, dróg moczowych i złej przemianie materii. Podbiał pospolity występuje często na odsłoniętych glebach gliniastych, na zboczach ulegających erozji, nad brzegami wód, w wilgotnych zaroślach i na obrzeżach lasów. Osiąga do trzydziestu centymetrów wysokości. Ma żółte kwiatostany i charakterystyczne sercowate liście z ząbkowanymi brzegami, które od spodu pokryte są delikatnym srebrzystym meszkiem. Surowcami leczniczymi są liście i kwiaty, które wykazują słabsze działanie niż liście. Liście zbiera się w maju bądź czerwcu, w pogodne dni i wybiera się tylko młode, rosnące w słońcu bez plam i niezabrudzone ziemią. Niewskazane jest mycie ich po zbiorze. Liście tnie się na mniejsze kawałki i suszy w jednej warstwie. Dzięki zawartości śluzów roślinnych, garbników i olejków eterycznych surowiec ma działanie przeciwzapalne, ściągające, bakteriobójcze i przeciwskurczowe. Stosuje się go przy nieżytach górnych dróg oddechowych, kaszlu i chrypce, zwłaszcza u dzieci i ludzi starszych, w celu złagodzenia kaszlu i ułatwieniu odkrztuszania. Na dziś przygotowałem dla Was tyle. Zioła to niezwykle ciekawy temat, który dla dziadów naszych nie był tajemnicą. Dziś nieliczni tylko potrafią rozpoznać w naturze to, co najcenniejsze. Zgłębiaj tą wiedzę, gdyż pozwoli ci przybliżyć się do dziadów naszych. A gdy choć odrobinę ich wiedzy zdobędziesz, zrozumiesz, jak ważna jest mokosz w naszym życiu. Sława.